Witam wszystkich na kanale Jak to robię. W dzisiejszym szorcie porozmawiamy o sterownikach do bufora ciepła. Sterowniki te potrzebne są, by móc sterować, a także zarządzać temperaturą znajdującą się w zbiorniku buforowym, a dokładniej rzecz biorąc czynnikiem grzewczym dostarczanym na nasze instalacje grzewcze. Jak widać, posiadam dwa sterowniki i ten pierwszy od góry zarządza pompą obiegową od podłogówki, pilnuje temperatury na wyjściu na ogrzewanie podłogowe. Drugim sterownikiem realizuje nagrzewanie zbiornika ciepłej wody użytkowej. A w komentarzu znajdziecie link przedstawiający pełną recenzję tych sterowników na moim kanale. A oglądacie kanał Jak to robię. Hej!